Uuu, jest Mickiewicza dwa! Muszę to zobaczyć.
No jedynka była fajna, nie?
Siemanko!
Ziomeczki!
Nie! Siemanko! Kolanko!
W życiu bym nie zgadł.
No przecież przed chwilą tak gadaliśmy.
Ja tak nie słyszałem, żebyś gadał.
Jeszcze raz. Siemanko!
Kolanko! Witajcie w kolejnym odcinku.
W którym będziemy reagować na mnie w jakimś programie, w jakiejś produkcji i tym razem jest to Good Luck Guys, w którym byłam...
Ty, a w ogóle tak, nie wiem, nie przeprosisz, że nie, nic nie nagrywałaś, że nagle sobie wstawiasz po pół roku film.
Co? Ale widzowie mnie już dobrze znają. <laughs> Bardzo lubicie, jak reagujemy na coś, więc tworzymy kanał, na którym będziemy reagować na różne programy, paradokumenty, jakieś teledyski i na wszystko.
Więc w zasadzie to już stworzyliśmy.
No ale jeszcze nic nie nagraliśmy.
Masz rację, ale już jest.
<laughs> Ale wbijajcie tutaj, gdzieś wam damy linka.
Tak, ja wiem.
Oczywiście Good Luck Guys jest na Amazon Prime Video, który jest sponsorem tego odcinka. No co, let's go! Nie bez zbędnego przedłużania.
Osiem odcinków.
Bez zbędnego pie...
W tropikalnym raju oddalonym o tysiące kilometrów od domu sześć duetów złożonych z internetowych gwiazd stawi czoła największemu wyzwaniu swojego życia.
W ogóle powiemy wam też, ja wam powiem jakieś ciekawostki, których wy nie wiecie i nigdzie nie były pokazane, to tutaj się dowiecie, więc zostańcie do końca. A chciałam powiedzieć, że po pierwsze cieszę się, że jestem na głównej stronie ja. Nasza para ze Stiflerem.
I Stifler.
No tak. Po drugie, te moje czerwone włosy strasznie się tu wybijają. To mnie zawsze bawi.
<laughs>
Ja mam dość już, serio.
Nie wiem, komu mam ufać. Spier... Jesteś dla mnie nikim, jesteś zerem. Od początku, kurwa, kłamiesz na mój temat, spier...
Ale grubo.
No.
Do zdobycia statuetka oraz sto tysięcy złotych, które przeznaczą na wybrane przez siebie cele charytatywne.
Ja do tego programu przyszłam dla zabawy. Ja nie miałam czegoś takiego, że muszę wygrać za wszelką cenę, wygrana, wygrana. I to jest czasem też w ogóle mój problem, że ja jak idę gdzieś na odcinek do kogoś na YouTubie, albo właśnie do jakiegoś programu, do jakiegoś programu, jakbym chodziła do, do tylu programów. Kurczę, wydaje mi się, że aż tak mocno się nie przykładam, że to nie jest dla mnie takie poważne, tylko ja bardziej, wiesz, zabawa, relacje, content, śmiechy, chichy.
Na pewno dla zabawy kochasz, nie dla pieniędzy?
A co ty, co kurde, co ty jesteś Damian Glinka z Pomponik?
No ile się...
<laughs>
Nie patrzę! Wiem, że Caroline to jest jej image i w ogóle przypuszczam, że gra aktorska, ale strasznie mnie tak to cringe'uje, jak ona gada, że ten jej facet jest miliarderem, bo jakby był miliarderem, to nie musiałaby być w tym programie. Miliarderzy nie chodzą do takich programów.
Ja od dziecka robiłem wszystko. Ja mam patent żeglarski, jeżdżę na kładach, jeżdżę na krosach.
Ja w tamtym okresie, kiedy byłam w programie, jeszcze nie miałam w ogóle nic do czynienia ze sportem i dopiero po programie ja zaczęłam chodzić regularnie na stretching, później więcej się ruszać, zdrowiej się odżywiać i dopiero później zaczęłam być bardziej sprawna fizycznie, a wtedy jeszcze ja się czułam tragiczna fizycznie, więc tak jak mówię, ja przyszłam w takim złym momencie do tego programu trochę.
A czy ten program cię jakoś zmotywował do tego?
Troszkę na pewno, pewnie...
Zobaczyłaś tam, jak jest, jesteś cienka w kondycji?
Excuse me?
Ja przebywam tylko w pięciu, nawet dziesięciogwiazdkowych hotelach.
Nie ma chyba takich.
No ja nie słyszałem chyba, że Caroline...
Z tej strony Kubańczyk, e, jestem muzykiem. Na ten moment mój najpopularniejszy
Ostatni raz!
Zrobiłem w kolaboracji ze znanym producentem Tripsem. To jest e, numer Zatańczysz ze mną. Na ten moment ma naprawdę rekordową liczbę, ponad stu trzech milionów wyświetleń i pokrył się diamentem. A mój...
Ile? sto trzy miliony?
Stifler, e, czy to się otwiera?
Przestań już!
Nie, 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 nie.
Nie.
Nic nie mówię.
No widzisz, no. <laughs> Widzisz, blond.
Patrz. No.
To jest to toaleta?
Masz deskę i dziurę.
Pokaż.
Spoko.
To było mocne.
Co, taki kibelek?
Taki kibelek, ale szczerze na początku się trochę obawiałam, ale dwa plusy. Pierwszy widok, jak sobie sikałam, to patrzyłam sobie na morze, a cały czas tam był odpływ i przypływ, więc te morze się cały czas ruszało, nie było tak, że stało. A po drugie, dosyć daleko był ten kibelek od naszych domków, w sensie tak, że no czuło się jednak tą prywatność.
No musiało być daleko, nie?
więc...
Bo tam była dziura tylko wykopana. To by wszystko śmierdziało.
No.
Obrzydliwe.
Fajne właśnie.
Obrzydliwe.
Obrzydliwe przecież
No. Fajne to jest.
Tak obrzydliwe.
osoba Po, jak skorzystasz, będzie widziała, co, co wydaliłeś.
Nie, nie, bo zasypujesz piaskiem.
To jest akurat prawda i to było takie... Ale wiesz, zasypywało się to piaskiem, więc teoretycznie tego nie było widać.
A skąd brałeś? A, że piasek, że wychodzisz, wiesz...
Z boku.
Okej, no. Czy to było twoje najciekawsze robienie kupy w życiu?
Tak. Tak, i to było pierwszy raz w takich warunkach chyba się załatwiałam i to było sztos. Szczerze, bym jeszcze raz bym tak mogła.
Ja mam taką zasadę, że jak zrobię kupy, to muszę się podmyć, więc ja chyba bym tam nie dał rady.
No to masz w ogóle jakąś schizę na tym punkcie.
No, ja muszę mieć zawsze czystą dupę.
Patrz, siedzisz sobie na tronie, tu masz, wiesz, morze, papierek w ręku.
Dobrze,
Nie no, dobra, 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 chciałbym jednak. Nawet mógłbym chodzić z brudną dupą. A...
Gotowa na najgorsze. Na to, że może być różnie, że mogę mieć ciężkie warunki. Zależy.
O, jest i legendarna Moniczki walizka.
Ta, która teraz jest cała z piachu, bo ją ciągnęłam po piachu i tam wszędzie się dostał piasek.
Tak, i ostatnio Monia spadła na pomysł, żeby jeszcze raz jednak ją zabrać na wakacje. Normalnie Monia szła na lotnisku Chopina i za nią się wysypywał piasek.
Nie, no bez przesady, ale po prostu ciężko się ją wiezie.
Ale nie jestem przerażony. Ja, ja nie wiem, jak się... Ja, ja, ja nie wiem w ogóle, co ja tu robię.
Uwielbiam to! Zapomniałam, jakie to śmieszne! Oni tak, ja tu w harcerstwie coś, ja to jestem przerażony. Mega śmieszne, Mika, pozdrawiamy.
Jeszcze do niedawna byłam osobą, która lubiła siedzieć w komfortowym miejscu, swoim pieskiem, ze swoim chłopakiem. Stwierdziłam, nie, muszę to zmienić, muszę przełamywać swoje bariery. Bardzo się...
No.
Jest i nasza czerwonka buraczkowa.
<laughs> Super powiedziała, co Moniczka?
Tak.
A z kim najbardziej nie chciałaś być?
Z tobą.
Tak?
No.
Przynajmniej jest szczera, to mi się podoba.
No.
Zapytałem Caroline, z kim najbardziej nie chciała w drużynie, to powiedziała, że ze mną, czaisz? A ja powiedziałem najpierw, że ja bym z nią najbardziej chciałem, nie? Ten, nie chcieli ze mną, co?
Masz złamane serce?
No?
No ja też bym nie chciał pewnie z tobą.
Ej, Szko szkoda mi go się zrobiło, on jest mega spoko ziomem, dlaczego tak?
Biedny. No ale ja szczerze też na początku nie chciałam z nim być. Bo właśnie, kurczę, oceniałam trochę przez pryzmat tego, jak go widziałam w internecie, bo my się mało znaliśmy, a bardziej się właśnie poznaliśmy później w tym programie. No i po prostu miałam coś takiego, że kurde, my się nie dogadamy. Dlatego nie chciałam być z nim w drużynie.
Ze Stiflerem nie da się nie dogadać.
Ale właśnie później się okazało zupełnie inaczej i w sumie nawet, pomimo że było kilka takich sytuacji, gdzie on mi mnie nakłaniał, wiesz, że głosujemy na tego, ten i on tak strasznie narzucał swoje zdanie, to ogólnie nie przeszkadzał mi i był spoko. I też się bardzo starał w zadaniach, dawał sto procent. Że widzę znane twarze, mówię, Boże, co się dzieje, już od razu tyle emocji. No i Stifler.
Jesteśmy razem w drużynie, ja i ty!
Tak?
No!
Serio?
Yeah! Zajebiście!
Jak on się cieszył, a ja w ogóle myślałam, że on sobie żartuje na początku.
A do ciebie, Do ciebie jeszcze tu nie doszło to. No.
Tak, no i miałam takie... A, ja się tak cieszył, był taki słodki, a nie miałam serca po prostu się nie cieszyć, ale no, miałam takie na początku, że średnio, ale mówię, dobra, no będzie co będzie i też byłam taka, że chciałam się dostosować do tego, co mi dadzą po prostu.
Yy, z Caroline jesteś w parze.
Dlaczego?
Ja, uuu.
Pojechałabym na survival z facetem, ale z babą bym się nie zdecydowała, powiem szczerze. Iść w środek dżungli, gdzie mogę spotkać dzikie zwierzęta, pająki, yy, węże.
Oj. Ja rozumiem też jej frustrację z jednej strony, no bo też bym nie chciała być pewnie z babką, dlatego że no właśnie no te konkurencje jednak, no byłoby to lekko no niesprawiedliwe, tym bardziej, że chłopak z chłopem to też inaczej, oni są silni, a baba z babą, no to one były, one były automatycznie najsłabszym ogniwem.
No. No.
Ja ją rozumiem z jednej strony, ale z drugiej to ona tak zareagowała mocno na początku. Ja kiedyś spałam w takiej otwartej przestrzeni, ale nie, są moskitiery, zarąbiście, dobra, nie, damy radę.
Ludzie kochają Monikę Kociołek, nie? I nie będą na nas głosować.
Fajnie! W sensie mega miło, że tak uważa. Czasem pokażę pazurka, mhm. Ale jednak jestem raczej taka neutralna. No, do, no zależy, zależy od dnia, od wszystkiego.
Nie chciałbyś być ze mną w drużynie, czaisz?
Tak?
Czyli będą mnie chcieli eliminować, ale dzięki tobie już nie. No!
Tak szczerze, to ja też nie za bardzo nie chciałam, przepraszam.
Nie, nie wierzę, że mu to powiedziałaś.
Ja co miałam zrobić, no?
No ja bym mu tego nie powiedział.
Czyli nie byłbyś szczery z nim?
Wolałbym tutaj skłamać dla jego dobra psychicznego.
Nie. Ale gdybym już miała wybierać, ale jak już jesteśmy, to będzie git. Trzeba się dogadać. Przynajmniej trochę dogadać, no bo to inaczej to będzie ciężko.
Widać smutek w jego oczach.
Na pewno będzie świetnie.
Ale o co chodzi w ogóle, Sylwia? Na tratwie miałyśmy dobry vibe, wydawało mi się, że współpracujemy, że jest sympatycznie.
Nie, nie wiem, po prostu zdaje mi się, że nikt nie chce być z Caroline, nie?
No bo tak, tak to wygląda, no, ale nie rozumiem, czemu do mnie jest pretensja o to, że Ktoś ma taką, a nie inną parę.
Chodzi o to, że...
No dla nas też to było na początku dziwne, dlaczego w ogóle ona się spruła do nich, wiesz, jakby o, o co tam chodziło. I my, ja, no, ja tak wyszłam z tego domku, jak one się kłóciły, bo to zaraz będzie. Ja tak mówię, co się tu dzieje? Przecież myśmy dopiero wszyscy wyszli do programu, o co chodzi? Dlaczego jest teraz spina jakaś w ogóle o pary? Nie wiem.
Wszystko okej?
Nie.
Macie spinę?
Nie, nie.
Co? A ten już z nadzieją, macie spinę? Już jakieś dramki szuka?
On lubi afery, co?
No.
Ja nie mam żadnego kontaktu z Caroline.
Ale to jest chore, co ty teraz robisz.
Nie, znaczy dobrze.
tak. Jestem totalnie zaskoczona.
Ja uwielbiam być w, przy dramach tą osobą, która siedzi z boku, w ogóle nie jest w to zamieszana i sobie słucha. <laughs> Tak było tam.
Nie kłóćmy się, mam teorię.
Ej, no ale po co wy się kłócicie?
Tobie po prostu podoba się Kubańczyk i chcesz odbić y, po prostu go jego dziewczynie.
Przyszła, obudziła się i jeszcze rozwaliła. Nie, nie wierzę.
Ja nie wiedziałam serio, co się dzieje. Czemu w ogóle na początku już się dzieją takie akcje i wiesz, jaka była moja pierwsza myśl? Że to są dużo starsi ode mnie ludzie.
A zachowują się jak dzieci.
Nie, że zachowują się a jak dzieci, tylko że pod kamery nakręcali jeszcze bardziej te swoje zachowania.
Ja mam męża, dobrze się czujesz?
Ja nie rozumiem.
Jestem ekspertem muszlowym i czuję, że ty byś chciała, żeby on wyczyścił twoją muszlę dzisiaj.
Czy możemy... Czy ty się dobrze czujesz, Caroline?
Dziękuję.
Ty gadasz w ogóle za głupoty.
Ekspert muszlowy? Tego jeszcze nie słyszałem.
Żeby wyczyścić jej muszlę.
A ja tak, co powiedziała? Bo ja ogólnie zawsze tak marszczę y, oczy, jak jest jasno i jak jest słońce i ja tak, co powiedziała?
Ej, ale jeśli Caroline tak do niej powiedziała, to znaczy, że tam poza kamerami wcześniej już coś musiało się dziać. Bo tu przecież nic nie pokazane było, że, żeby coś się działo.
Ja się cieszę, że jesteśmy we dwójkę.
Myślę, że się dużo dowiemy o sobie w tym programie.
Tak.
To był duży, duży plus, że oni mieli siebie w swoje wsparcie, chociaż też z drugiej strony mogło im to zaszkodzić, bo ja, mi się wydaje, że gdybym ja była z tobą, to my byśmy się tam zabili.
Nie wiem, ale na pewno jest łatwiej, jak masz swoją najbliższą osobę.
To prawda, bo jesteś na drugim końcu świata, więc to jest tak emocjonalnie takie mocne wsparcie, ale z drugiej strony nie, ja myślę, że my byśmy się pozabijali w tych zadaniach.
No Misiek, zobacz. Zobacz,
Tam były tak duże te szczeliny, że normalnie wszystko tam mogło wejść w nocy.
A wchodziło coś czy nie?
Nie wiem, spałam, bo ja śpię jak zabita.
Patrz ile butów, ty! Kolejne! Mam książkę! Zobaczcie! Jestem panem, mam książkę Stiflera!
Ja w ogóle nawet nie wiedziałam, że on ma książkę.
No ja jestem ciekawy, co on tam napisał.
Opowiem wam jedną historię, która była dla mnie przerażająca.
Opowiedz, chcę.
I to jest w ogóle niezwiązane z uczestnikami, tylko z produkcją. I oni jechali w dżungli w nocy i mieli takie pick-upy, to się nazywa, że wiesz, auta, które mają te przyczepy, gdzie możesz sobie tam usiąść albo coś dać.
No.
I oni jechali w tym, na tej przyczepie i jadą w nocy dżunglą i skorpion mu spadł tutaj na ramię. I on, wiesz, Ja bym dostała zawału.
Co ty gadasz?
Skorpion, czaicie w dżungli takiej, oh my
Wszystkie skorpiony chyba są jadowite, nie? Nie ma, że jakieś są niejadowite.
Banany, ja chętnie, bo ja jestem głodna.
Proszę bardzo. Proszę się częstować.
Te bananki były takie cieplutkie, takie przepyszne z drzewka, po prostu mm, to były najlepsze banany, jak jadłam. Najwięcej jedliśmy owoców, no bo były naturalnie, po prostu mogliśmy sobie iść i zerwać. No i praktycznie cały czas ryż, bo mieliśmy ryż w tym domku, widziałeś ten cały wór?
No.
To jedliśmy cały czas ryż i owoce.
No i tyle wystarczy.
Ja wolę coś konkretniejszego, szczerze mówiąc.
Bardzo dobre.
Najwyżej wyrzucimy to za domek.
Tato wącha.
Halo kochani, tu Kuczaj odbiór.
Słyszeliście, to piszczy tu. Chyba ryba to akwarium, odbiór.
Czas na pierwszą przygodę i pierwszą grę.
Mieliśmy właśnie takie baniaki tutaj z wodą przed domkiem, więc akurat wody nam nie brakowało, bo mieliśmy do picia cały czas wodę, więc to super.
Pojechałabyś jeszcze raz?
Tak, no pojechałabym jeszcze raz. Wiesz, wstawałeś, miałeś szum fal, był taki spokój, bez telefonu, więc ci nic nie rozpraszało, nie miałeś aż tyle bodźców, bo tutaj tylko dżungla, yy, naprzeciwko, wiesz, woda, plaża, <laughs> o, sorry. Woda, plaża, dżungla, my. Więc jak nie robiliśmy konkurencji, jak mieliśmy takie chwile bez niczego, to można było tak pomyśleć, uspokoić się, posłuchać szumu fal, pogadać ze sobą, bez tych telefonów. I dobrze, ja się cieszę, że ich nie było. Jedyne, czego żałuję właśnie, to tego, że nie byłam bardziej zawzięta i że jeszcze bardziej tak nie dawałam z siebie sto procent, bo ja nie uważam, że dawałam z siebie sto procent. I przez to stwierdziłam, że ja nie jestem dobra do pracy w duecie, w grupie. Ja jestem najlepsza solo, bo ja wtedy wiem, że wszystko jest na moim, na moją odpowiedzialność, na moich barkach, więc wtedy się skupiam i sto procent. A tak to wiem, że trochę rozkładam tą, wiesz, kurczę, i, i, i to mi utrudniło bycie, bycie w grupie.
Wiem, no. Ja mam taki sam problem.
Załóż koronę na głowę i ciągnij.
Co jest?
Co?
Ona nie wygląda na taką sobie tak mówiła.
<laughs> No.
A ona tak będzie czekać, tak? Na zbawienie?
Leci Stifler.
Słoneczny patrol, biegnie!
No ona, ona tylko pachnie i wygląda.
I to teraz oficjalnie.
Powiem tak, to było straszne. Długo czekaliśmy, było tak gorąco, że masakra. Głodni. Jeszcze to była pierwsza konkurencja, pierwsza styczność z prowadzącym. On jest, wiesz, nowy, więc on tam troszkę się tam gubił. Więc trzeba było, było powtarzać.
Dublował.
I nagle, wiesz, oni mówią, dobra, to za chwilę, wiesz, dwadzieścia sekund, zaczynamy konkurencję. Ja, ja się poryczałam, to nie było pokazane, bo ja byłam tak już zmęczona, tak po prostu już nie do życia, a oni mi zaraz każą zaczynać konkurencję i ja mówię, że ja nie dam rady. Musiałam chwilę się uspokoić i tak za chwilę było, dobra, to już, dobra, to zaczynamy. I ja taka zapłakana jeszcze i, i zaczęliśmy tę konkurencję, no więc było ciężko.
Jak już oglądamy tutaj odcinek na Amazon Prime, to tak się składa, że tutaj proszę zobaczyć.
O, odpaliła się. I będzie nam tutaj elegancko pachnieć.
A no.
Wedding vibes.
Super było na tych wyjazdach amazońskich.
Proszę nas znowu zaprosić.
Sylwia i Kubańczyk. Cieszycie się, że trafiliście na siebie?
Ja bardzo chciałem trafić właśnie jakąś kobietę, która będzie wysportowana.
Szczerze, my nie mieliśmy szans z dwoma osobami, które są mega wysportowane. Bo zobacz, Stifler, okej, trenuje, a tutaj mamy Sylwię, która na co dzień trenuje i Kubańczyka, który jest mistrzem w Federacji Fame M M A. To nie masz szans w takiej konkurencji z nimi po prostu.
Monika, znałaś wcześniej Stiflera?
No, trochę się kojarzyliśmy, a teraz będziemy mieć okazję lepiej się poznać, nie?
Tak.
No, z nim to krótko, szybko i na temat.
Patrząc na was, ja widzę dwie silne osobowości i zastanawiam się, kto w tym duecie będzie rządził.
Ja.
Bo on już mnie próbuje ustawiać powoli. On już do mnie coś mówi, robimy tak, robimy tak. Ja mówię, ale daj mi decydować za siebie. W związku nie jesteśmy.
W związku nie ma takiej decyzji ja i ty, tylko jest decyzja wspólna. Bo on mi kurde nakłaniał mnie, żebym tu robiła tak, tu tak. O to mi chodziło, zrozumiałeś czy nie?
Tak, no.
Duet, który ukończy konkurencję, będzie mógł wybrać jedno z tych udogodnień.
O, poduszka.
Mięciutkie poduszeczki.
Podusz. O, o, materace, k***a, przydałyby się, jedziemy.
Ja byłam taka, o fajnie materac, ale później mi to tak już wyleciało z głowy, że znowu jakby wiesz. Ale w sumie później strasznie żałowałam, że się jeszcze bardziej nie postarałam, bo te materace oni mieli do końca programu, czaisz, a my spaliśmy na ziemi i serio widzowie, to nie jest ustawione, serio tak było.
Wasze zadanie to przenieść skrzynię przez tor przeszkód na przygotowane na mecie platformy. Wygra ten duet, który najszybciej przeniesie i równo ułoży skrzynię o łącznej wadze siedemdziesięciu kilogramów lub więcej.
Monia przerażona już to widziałem.
To było straszne. Ja jeszcze zero kondycji, zero aktywności. Ja mówię nie.
Good luck, guys! Start!
Dawaj to jeszcze. No! Dawaj.
A moje paznokcie! Lecę z tą szóstką.
Ona biegnie do przodu, a ja daję, rozkopuję, żeby przycisnął tą trzydziestkę.
Jeszcze trzeba włożyć ogromny wysiłek, żeby przebiec ten odcinek w trzydziestu iluś stopniach.
No właśnie, jeszcze takie zadanie dali wam na początek po całym dniu, wiesz, tak intensywnym, głodni, zmęczeni i jeszcze trzeba ciągać ciężary?
No ja jestem tak mało pewna siebie, że do mnie nie dochodzi i do mnie już wtedy jakby wiedziałam, że my nie wygramy. Ja wiedziałam, że my będzie tak może na drugim, trzecim liczyłam.
Change your mindset.
No wiem, no.
Monika jest może drobna, chuda, ale ona walczyła M M A, ona ma charakter, ona w fizycznych y, konkurencjach sobie poradzi.
Cześć, że ja po przebiegnięciu tego już po prostu już byłam tak zmęczona przez to słońce i przez to wszystko, że tutaj już mi po tych linach zachciało się żygać.
Monika idzie jak burza. Wzięła co prawda naj, jeden z najmniejszych ciężarów, sześciokilogramowy, ale może to jest jakaś taktyka. Może właśnie od tych małych ciężarów trzeba zacząć.
Bez y, jedzenia,
Na słońcu i musisz teraz zapieprzać, no.
Ja bym chyba tam, jak to się mówi, wyzionął ducha?
Ale tak żałuję, że nie wzięliśmy tych czternastek bez kitu, te trzydziestki były przerąbane.
No nie wejdę tu, czaisz?
Najgorsze to w ogóle było to dół góra. To jest tak ciężkie.
Prawie na platformie.
Ona to wiedziała, co robi. Miśki wzięli taką taktykę, że czternastki brali i zobacz, i idzie im najlepiej.
Chodź, albo odpocznij.
Co oni zrobili?
Dopatrzyliśmy się oszustwa?
Ej, dosłownie nie można było wziąć dwóch.
Czemu nikt im nie powiedział?
Czekaj.
Chodź.
My musieliśmy brać po jednym, a oni wzięli dwa naraz.
No bez kitu. Ale może potem będą dyskwalifikowani czy coś.
Nie, a wzięli dwa. Czekaj, zobaczymy, co będzie dalej, bo może im teraz powiedzieli i musieli cofnąć się na przykład.
Ja już teraz z tą trzydziestką po prostu idę, ciągnę ją. To jest słońce, ja już nie daję rady.
No tak.
No, nie za...
Zanieśli dwie.
Nie było przecież to dozwolone, żeby brać podwójnie, trzeba było pojedynczo. Gdybyśmy mogli wziąć dwa na raz, to byśmy mogli mieć drugie miejsce, wiesz dlaczego? Bo ja szłam z jedną szóstką na początku, nie? A później wzięliśmy dwie trzydziestki, czyli mieliśmy wtedy trzydzieści sześć punktów. I wtedy jeszcze musieliśmy znowu biec po jedną szóstkę, bo trzeba było mieć siedemdziesiąt.
No tak.
A tak byśmy tylko trzy razy biegli.
Dwie szósteczki wziął, wzięłabyś.
No właśnie.
Dobra, jeszcze?
Nie wiem czemu tam z drugą trzydziestką idzie już nam, już nam trochę gorzej i zwalniamy.
Nie, o!
Nie jestem w stanie tego potwierdzić w stu procentach, że można było wziąć tylko jedną na jedną turę skrzynkę, więc pominijmy to.
Jak ja po prostu zobaczyłem, że my ciągniemy ten trzydziestokilowy kloc z nami, po prostu gra.
Dawaj, dawaj.
Też biorą dwa!
No czyli może można było.
A jak nie, to wszyscy dyskwalifikacja i Moniczka wygrała.
Czyli mamy pierwszy zwycięski duet.
Patrz, my też już, patrz, jak oni wygrali, to patrz, myśmy rzucili tą trzydziestkę, a chłopaki jeszcze nie. My byliśmy tak w łeb w łeb z tymi chłopakami, że my gdybyśmy to szybciej po prostu przeciągnęli, nam mówiła produkcja, że my byliśmy z chłopakami dosłownie o ułamki sekund, że oni po prostu o ułamek sekundy szybciej włożyli flagę, czy coś takiego. A ja nie wiedziałam, bo ja w ogóle na nich nie patrzyłam, więc gdybym ja wiedziała, że oni już też zaraz kończą, to ja bym się nawet już mogła zżygać, kurde.
No ale jestem w szoku, że Kuba i Sylwia trzecie miejsce.
No bo widzisz, zła taktyka, trzydziestki brali, a ci czternastki, to pewnie też chodziło o tą taktykę, nie?
Do góry! Dawaj!
Bardziej to jest taka złośliwość przedmiotów martwych, na przykład ta lina nam przeszkadza tutaj, to, to, mieliśmy, mamy po prostu pecha.
Każdą naszą drużynę dosłownie dzieliły sekundy.
To nieprawda. Tak myślałam, bo w ogóle nie zwracałam na nie uwagi.
Na górę! Szybko!
Dobiegamy do mety i byliśmy ostatni?
Tak.
Tak?
To mnie bardzo dziwi, ponieważ dałyśmy z siebie sto procent.
Caroline, super, jestem z ciebie dumna na maksa.
Wszyscy gratulują Caroline. Brawo, Caroline, że dobiegłaś do mety. A co tu z moją osobą, która to wszystko rozplanowała, zmotywowała ją i, i jest cała poharatana.
No to akurat jest fakt, że zawsze te takie słabsze osoby, które pokazują, że za dużo nie, nie zrobią i ludzie nie oczekują od nich nic i nagle widzą jakikolwiek wkład.
No to jest to, co wcześniej powiedziałem, im mniej dajesz od siebie, tym mniej ludzie oczekują.
Tak, to, to nagle gratulują, nie? A pewnie po niej się spodziewali, że ona jest wysportowana, że jest tancerką, to że da z siebie wszystko i że zrobi dobrą robotę, więc, więc trochę pominęli gratulowanie jej, więc ją rozumiem.
Dwa takie łóżkowe, prawdziwe materace.
No trzeba nosić, ty!
To jest dar z niebios.
Taki flaming.
Poduchy.
Poduchy bierzemy.
Dobra, bierzemy poduszkę.
Tak?
Tak.
Dla mnie na przykład jest ważniejsza poduszka niż materac. Gdybym leżał na materacu, a nie miałbym na czym dobrze głowy położyć.
Nie, to dla mnie totalnie.
Ja bym rano się obudził, bym nie mógł ruszać, a tak bym się ruszał.
Tak, a gdybyś spał całkiem na takim bez materaca i bez poduszki? Na ziemi?
Ja to nie jestem, wiesz, taki kościsty jak ty.
Nie ma, ale ja dla mnie materac o wiele lepiej.
Weźmy tego, flaminga.
Nie, pa, ręczniki się przydadzą, trzeba iść szczotka do włosów, jak możesz, jak możesz włosy wyczesać? No, dobra, Dobra.
dobra, nie, dobra, możemy sobie wziąć to, dobra, dobra.
Czyli zestaw kąpielowy, ręczniki, szczotka super.
Tak, to był szczerze super też wybór, dlatego że ja w ogóle nie wzięłam ręcznika ze sobą chyba, z tego co pamiętam tam. Więc super mieliśmy ręcznik, miałam się czym myć, a my wiesz, mieliśmy rywalizację takie, wiesz, w piachu, ja byłam cały czas brudna, więc zarąbiście.
A chcieli od ciebie pożyczyć?
No oczywiście, że tak.
Co, pożyczałaś?
No to oczywiście, że tak.
To ja bym powiedział, no to daj mi na dziś na przykład materac.
<laughs> Nie, no nie.
Do małych plecaków możecie zapakować tyle odzieży, ile uda wam się zmieścić. Duet czerwony, jedna wspólnie wybrana rzecz.
Jak my przeżyjemy tutaj?
Byłyście ostatnie, wrócicie więc do obozu bez przedmiotów osobistych.
Zależało mi, żeby jak najwięcej ciuchów zmieścić do siebie, a on się tylko darł.
Monika Kociołek, jakie bierzemy wspólną rzecz?
Cicho, bo ja się tu pakuję, ja muszę spakować moje ciuchy na sam początek.
Monika Kociołek, ja biorę ten zajebisty krem do twarzy, on jest lekki, idealny, pięćdziesiątka.
On ze mną nie przegadał tego, co bierzemy, tylko on, bierzemy mój super krem. A ja mówię, aha.
Nie, ale szczerze pięćdziesiątka na takim upale to jest mega ważne.
No wiem, no to było bardzo ważne akurat i bardzo dobry wybór, no.
Czy ja dobrze widzę, że tam jest sześć przedmiotów?
A, mieliśmy wziąć trzy jednocześnie.
Możecie wziąć trzy przedmioty wspólne.
O, to będziemy się jedną golić?
Szybko decydujcie, co z tych rzeczy zostaje.
Dobra, ja maszynkę wyjeb na pewno.
Dobra, obędzie się bez szamponu, trudno.
Co bierzecie?
Dobra, więc bierzemy maszynkę do golenia, pastę do zębów i szczoteczkę.
Oni wzięli jedną szczoteczkę na pół?
Nie wiem, ja tam nawet, kurde, nie wiem, nie widziałam, kiedy oni myją zęby.
Monika i Stifler, jaką wspólnie ustaloną rzecz ze sobą zabieracie?
Czy wspólnie ustaliliśmy, to bym nie powiedziała.
Wybraliśmy taki lekki krem do twarzy, taki idealny dla mojej sery, S P F pięćdziesiąt.
Nie, nie wierzę!
Krem.
Nie no, ja myślę tylko o sobie, nie? Ale ona przy okazji też skorzysta, no bo ona dostanie to samo.
Ale z drugiej strony szczoteczka na przykład do zębów. <laughs> To jest też bardzo ważne.
Co będzie miał pastę, to wiesz, to ogarniemy to, nie?
Będziemy mieć brudne zęby, ale nie będziemy spaleni.
<laughs> Ale wiesz co? Patrz, jaki on jest szczery. A ja, bo ja patrzę tylko na siebie. Ale ona też skorzysta.
I za to go lubię.
Ale faktycznie on jest taki bardzo hojny.
Czego wam będzie brakować?
Tego programu, bo odchodzę.
A kurczę i tak. I on już słuchał pewnie w słuchawce, co mu mówią, bo pewnie sam był zdezorientowany. Czego wam będzie brakować?
Mega mocne.
Tego programu, bo odchodzę. Już mamy koniec odcinka, ale jeżeli chcecie zobaczyć kontynuację, jak reagujemy na dalsze odcinki Good Luck Guys, to wpadajcie na nasz nowy kanał, tam gdzie będziemy właśnie reagować na takie rzeczy i głównie się skupimy właśnie tam na takim kontencie.
Ale nie tylko Good Luck Guys, bo jakie jeszcze programy mamy wspaniałe w Polsce typu Szkoła, Dlaczego ja i inne wspaniałe paradokumenty.
Pamiętniki z wakacji!
Dokładnie. Wszystko to znajdziecie na naszym nowym kanale. Subskrybujcie.
A wy wpadajcie, kochani, zobaczyć ten program, jak jeszcze nie widzieliście, albo jak chcecie zobaczyć drugi raz, właśnie na Amazon Prime Video, chyba że też na nasz kanał, gdzie będziemy na to sobie reagować. A jak w ogóle chcecie zobaczyć jakieś fajne programy telewizyjne, filmy, seriale, no to wpadajcie na Amazon Prime Video, bo macie tam szeroką gamę, szeroki wybór, więc jak najbardziej.